Chciałam powiedzieć, że dziwki, które mieszkają w tym samym bloku co ja, podpierdoliły mi dzisiaj w nocy moje ciuchy, podpierdolono mi moje kurtki, moją herbatę, mój rosół, kurwa, który wczoraj robiłam niedzielni. Podpierdoliły mi moje kosmetyki znowu, moje perfumy, wszystko i kurwiły się po ulicy, a te panie mają dzieci. I to jest stan mojego kurwa buta, który zostawiły mi te jebane kurwy, które non stop mnie kurwa okradają, napierdalają, dragują tylko po to, żeby dawać kurwa dupy. Panie mają dzieci. Ja myślę, że trzeba zrobić coś takiego, żeby panie miały przykład, to znaczy przykład dla dzieci, że mamusia nie powinna czegoś takiego robić, powinny wszystkie kurwa iść do pierdla za prostytucję. I za wpierdalanie mnie, że ja robię to, co te kurwy mi robią. Ja wczoraj w ogóle nie wychodziłam. Dzisiaj też nie zamierzam wychodzić, a jak ktoś będzie popierdalał za przeproszeniem w moich rzeczach i kradł albo robił jakieś inne skurwysyństwa, sorry, ale panie dookoła stylizują się na mnie, więc powinny kurwa mi zapłacić za szkody i za to, co mi podpierdalają.